W kolejnym filmie na moim kanale. Wiem, długo nie było filmów i teraz możecie się zdziwić, dlaczego mam nowe konto. Ponieważ tamto konto moje zostało zablokowane na stałe. Ale to nieważne. Teraz mam nowe konto Nadia Kolka. Yy, tak, bo to było konto kiedyś mojej siostry, więc tu ma Nadia Kolka. Yy, więc yy, możecie zapraszać tutaj do znajomych. I no, zostało zablokowane na stałe. Miało dwudziesty piąty level chyba. Tak, i patrzcie, teraz sobie wpiszę i zobaczycie, że nie ma. Yy, czekajcie. Lili jeden, dwa, trzy. O, to to. I nie ma. Nie ma. Dobra, napiszemy, nagrywam. I dzisiaj wam pokażę, gdzie są, znaczy jaka jest metoda też, żeby bez klucza brać jajka. I też gdzie jest żółty klucz, bo tylko wiem, gdzie jest żółty klucz niestety. Więc yy, no. Żółty klucz jest, jak macie pod V I P-em, no to yy, jest taki króliczek i za króliczkiem jest takie jajo jakby rozklute i tam jest żółty klucz. <clears throat> A żółta brama jest mm, o tutaj za tym wodospadem takim. I jest tutaj jajko nugatowe. Zrobimy sobie zdjęcie. Mm, tak. <clears throat> I napiszemy na odcinku. Okej. Okay. Hej. Okej. Dobra, to mamy pierwsze. I teraz wam pokażę, jak zdobyć właśnie jajko bez użycia klucza. Tylko musimy znaleźć, gdzie oni dali ten zmniejszacz. Bo tu są takie też zmniejszacze, gdzie właśnie bez... No, jak się ma zmniejszać, to właśnie wtedy można jakby odebrać te jajka bez tego, bo trzeba tak skakać kilka razy i zdobędziecie jajko.
I teraz, dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie w parkury, ale jeśli przegram, to muszę sobie usunąć jednego skina. Będzie tych parkurów z trzy. Tak, będą trzy parkury. Więc na początek weźmiemy sobie o ten. Nie, no niemożliwy to nie. Niemożliwych to ja nie umiem. Mm, dobra, to ten weźmiemy. Mam nadzieję, że jak najmniej będę spadać. Mm, dobra. No ja już się boję. A, bo tam jest klucz. Fioletowy. Piu. Ja mam nadzieję, że nie spadnę. Ty to... Ktoś przezywa bardzo nieładnie. O nie. Dobra. Czyli mamy sobie usunąć teraz jednego skina i mamy do dyspozycji trzy skiny do usunięcia. Więc trzy razy przegram i losujemy. Ja nie chciałabym. Ja się boję naprawdę, jakie to będą skiny. Będę musiała robić nowe skiny. Hmm. Czy to jest ten świat, co ja myślę? Bo ja nie przeszłam tędy, co trzeba było. Ja wiem, gdzie tu jest przejście. Dobra, teraz muszę iść pół godziny. Tam jest szafa. Idziemy tam. <clears throat> I zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. I piszcie, co chcecie w następnym filmiku. Dam, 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 piu. Dobra, w tym parkurze nie zginęłam, więc no, ten też pominiemy, bo tu nie ma żadnej lawy ani nic. No i proszę bardzo. No to się będzie działo. <clears throat> Dobra, i siup. Dobra, ja nie chcę ryzykować, ja nie chcę ryzykować, bo ja nie chcę przegrać. Więc przejdziemy sobie tak, szybko, szybko. Albo może chcecie z kimś odcinek. <clears throat> Tylko ja nie wiem z kim.
No, ten też był w sumie tak łatwe. Mm. A co to tutaj? Dziurę ktoś zrobił. O nie. Dobra, na razie mamy do usunięcia tylko jeden skin i mnie to bardzo cieszy, a was pewnie śmieszy. <laughs> Znaczy, a was bardzo... No nie wiem. Pewnie chcielibyście, żebym usunęła tyle skinów. Ja mam w sumie mało skinów. W tym też nie zginęłam. Więc ja nie wiem, ile będziemy przechodzić tych parkurów. No, ten to na pewno... No i już proszę. Idziemy do następnego. Dobra, mamy już dwa skiny do usunięcia. I jeśli chodzi o ten mój głos, to było test, bo nie wiedziałam, czy jest lawa, czy nie. I musiałam sprawdzić. I jeśli chodzi teraz o mój głos, to no, wstałam niedawno. No. I jak coś, to tam była próba, czy jest ten, czy lawa, czy nie, bo to tak, tak ciemno i nic nie widać. No. Tym nie przegram. Tak myślę. <clears throat> No i proszę bardzo. Czyli mamy już dwa skiny do usunięcia. Dobra, wzięliśmy sobie. O nie. Dobra, idziemy usuwać skiny. Nadszedł najgorszy czas w tym, co tu się dzieje. Ja na pewno nie chcę usuwać tego skinu, tego, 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 tego. Nie chcę usuwać skinów do momentu o tego. Dalej to już mogę usunąć. O, i jeszcze nie chcę tych tej i do tej. O, te małe dzieci, Jezu, to jest najlepsze. No dobra. No to trzy, dwa, jeden. No! No dobra, i tak ma zero polubień, więc no, spoko. I tak mam w skinach mało polubień. Serio, ja mam usuwać trzy skiny?
No dobra. Raz, dwa, trzy. Aj, dobra. I jeszcze jedno. I po filmiku robię sobie tyle skinów, że o matko boska. Dobra. Jeden, dwa i trzy. A, no to jeszcze raz, czekajcie. Jeden, dwa i trzy. No nie. Je, czekajcie, bo mi się to bardzo ten zatrzymuje. Oje? Co to jest? Bo ja tego nie robiłam. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Aj, dobra. Dobra. Dziękuję Wam za odcinek. Zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i piszcie, co chcecie w kolejnym filmiku. A ja Was żegnam. Do następnego filmiku. Bye!